Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Achievementa na moim kanale. Przyszedł czas na właśnie walkę o kolejne osiągnięcia i czy uda się dzisiaj coś y, załatwić? Zobaczymy. Na samym początku to jest nasz skład, przypominam tylko, że od poprzedniego niewiele się <laughs> zmieniło tak naprawdę. No i to jest nasz pierwszy przeciwnik. Gram oczywiście mecze ligowe, bo uznałem, że trzeba dokończyć tą ligę. Tutaj mamy na samym początku dużo szczęścia, nie tracimy bramki w czwartej minucie. No ale niewykorzystane sytuacje mszczą się, dlatego Royce zresztą popędził w dwudziestej minucie. Tutaj Rojas chciał pakować piłkę do bramki, ale niestety nie trafił, bo po pięknej interwencji Petra Czecha. trzydziesta dziewiąta minuta i po raz kolejny Rojas uderza głową i to, co mnie zaskakuje, zaskakuje, ten jest, ten piłkarz jest najniższy w zespole, a uderza z głowy naprawdę nie dość, że dużo, to jeszcze celnie. No ale do tego też jeszcze dojdziemy. Kolejna akcja tego zawodnika w pięćdziesiątej piątej minucie jest jeden do zera, ale czy zrobi dwa? Tak, oczywiście, on się nie myli w takich sytuacjach. Jest to chyba jedna z najlepszych srebrnych kart, jaką, jaką kiedykolwiek grałem w tej Fifie. No i moi drodzy, mamy pierwsze osiągnięcie w tym odcinku, Rage Quit naszego przeciwnika yy, oraz sześć punktów na naszym koncie. Zbliżamy się powoli do awansu. No i co? Może Mistrzostwa Ligi. Tak jak wcześniej powiedziałem, udało nam się osiągnąć jedno, jeden achievement. I Hummels trafia do naszej drużyny, jednak muszę wam powiedzieć, że przez moją pomyłkę nagrywałem to w pewnym ciągu, no i zapomniałem go umieścić w drużynie, dopiero w następnym, w następnym odcinku trafi do naszego składu. No i co, mamy kolejną, kolejno, kolejny mecz, bardzo słaby przeciwnik, ale zmęczyłem się z nim niesamowicie. Tutaj jak sami widzicie, dopiero w czterdziestej dziewiątej minucie kto Rojas wyskoczył najwyżej i uderzył piłkę głową, no kto by się tego spodziewał. W bardzo ładny sposób kończy całą e, akcję, no i mamy to wymarzone prowadzenie. Nie sądziłem, że aż tak będę męczył się z tym kimś, no ale naprawdę wysokie, wysokie umiejętności były e, widoczne. No a tutaj pięćdziesiąta trzecia minuta, no i Royce postanowił e, przypieczętować to zwycięstwo dwa do zera w, no, parę, parę minut później. No i po raz kolejny mamy sytuację rage quit przeciwnika. Jak widzicie, nawet stwarzał sobie jakieś sytuacje, więc to nie było po prostu, e, że ja go atakowałem i nie potrafiłem trafić, on też e, swoje okazje miał. Trzy punkty na, czy, znaczy trzy zwycięstwa i dziewięć punktów na naszym koncie. No i ostatni, postanowiłem, że jak były dwa rage quity, to mecz też zagram. Taki, no, wyrównujący wszystko o mistrzostwo, czyli tak naprawdę o dwa achievementy w jednym. siedemnasta minuta, no i Royce tutaj po, dobija po, do, po, dobija po uderzeniu Choupo-Motinga. No i wygląda wszystko dobrze, prawda? dwudziesta szósta minuta, nasz przeciwnik atakuje, tutaj zagrywa piłkę do Gomeza, ten uderza, na szczęście spalony, dając nam nadal prowadzenie jeden do zera. dwudziesta ósma minuta, uderzenie naszego przeciwnika, ale Neuer na posterunku broni.
Nadal prowadzimy. I teraz Arnold ma tutaj okazję, popędził, jeszcze dośrodkowanie, Rojas uderza, ale popatrzcie, jak bardzo się pomylił. No nie, oczywiście nie chciałem czegoś takiego zrobić, zdarza się czasami, jednak odebrał piłkę, uderzył, no i Mar- Marchetti miał tutaj lekkie problemy, nie udało mu się. A tutaj bardzo ładne uderzenie naszego przeciwnika z rzutu wolnego. Podskoczyłem murem, ale akurat piłka poleciała między dwóch zawodników, ale bardzo niefajne cieszenie się przez całe boisko. Nienawidzę tego, no ale co zrobić. pięćdziesiąta trzecia minuta. No i tutaj Gomez po raz kolejny uderza od słupka. Mamy teraz my szczęście. E, uderza piłka, no i jeden do jednego jest ciągle. A tutaj Roberto Firmino pięknie wdał się w dribbling w polu karnym, został sfaulowany. No i to oczywiście jest rzut karny w sześćdziesiątej minucie dla nas, dla naszego zespołu i Royce do tego podejdzie. E, patrzyłem, żeby nie wiedziałem, czy są lagi i, i troszkę nie zauważyłem, gdzie stoi bramkarz, no i przestrzelił. Raczej złapał, zła, złapał przeciwnika bramkarz. No i tutaj jest osiemdziesiąta czwarta minuta, niewykorzystane okazje mszczą się tak jak wcześniej, no i dwa do jednego stało się faktem. Niestety, kiedy walczyliśmy o mistrzostwo, musi się wydarzyć coś takiego. No i to jest oczywiście koniec meczu, przegrywamy dwa do jednego. Jest to nasza pierwsza porażka w lidze. Niestety porażka, która uniemożliwia nam zdobycie jednego z achievementów. Nadal mamy dziewięć punktów na naszym koncie. Oczywiście liga się jeszcze nie kończy, bo mamy szansę na mistrzostwo, także achievement jeszcze do zdobycia, ale liga bez porażki. To by było piękne. Może w kolejnej, może w kolejnej zobaczymy. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Tak wiem, te odcinki są krótkie, ale wymagają o wiele więcej roboty niż te, które trwają czasem pół godziny, także mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem.